Cześć, witajcie, jest wtorek, 3 grudnia, 7:45 i świat wygląda jak w nocy. Witamy w Finlandii. A kotek czego tam szuka? Williami, nie siedzimy na biurku. Dziękuję. Dzień dobry, witam się z wami 3 grudnia, jest wtorek. I komunikat numer 1 jest taki, że mogę mówić, nos mam odblokowany, także super. Głowa mnie trochę boli, wiecie jak to jest po chorobie, jak się człowiek czuje, ale właśnie mieszkanie opuścił taki pan, który przyszedł nam skontrolować grzejniki w saunie i w łazience. O, tutaj widzicie jaki mes mamy w łazience, no ale dobra. Zaraz się biorę za sprzątanie tego. Jest trochę wody na podłodze. O nie, Filip, nie wchodź tutaj. Nie, nie, nie. I tak, grzejniki nam nie działały w łazience i było od razu w mieszkaniu tak zimno. Ja wiem, że zwykle Wam narzekam, że mieszkanie mamy strasznie ciepłe, ale tutaj już się zrobiło zimno do przesady. W związku z czym zadzwoniliśmy do firmy. Oj, teraz światło jest nie takie, jakie powinno być, no ale dobra, mniejsza z tym. I dzisiaj przyszedł pan nam sprawdzić te grzejniki i je naprawić. Początkowo myśleliśmy, że to dlatego, że w mieszkaniu na parterze, bo w łazience mieli remont i ten remont trwał parę tygodni. Myśleliśmy, że dlatego ręczniki, tak, grzejniki były wyłączone, ale potem w ogóle one nie działały, więc stwierdziliśmy, że dobra, dzwonimy do firmy i pytamy co i jak. No i właśnie się okazało, że coś było z tymi grzejnikami jednak nie tak, że one się nie włączyły i nie działały tak, jak miały działać. Ale już jest wszystko naprawione, już są cieplutkie. Zaraz więc idę do łazienki i ogarniam bałagan. Taki mamy bajzel. I tutaj jeszcze jest pełno wody z grzejnika, czy z prysznica. Wiem, że on korzystał z prysznica. Coś tutaj mu było potrzebne do tego naprawiania i co? I teraz to będę musiała ogarnąć sobie na spokojnie. A w międzyczasie jeszcze robię pranie. Tak, super. Ktoś tu się najwyraźniej nie może doczekać, aż ubierzemy choinkę, co? Aha. I ktoś tutaj był bardzo głodny chyba w nocy, co? Który to? William? Nawet nie ma wstydu robić tego przed kamerą. Wiesz co? Jak matka patrzy.
Williami, no co ty robisz? Ja tu sprzątam, odeszłam tylko na moment. Williami. Nie czaruj, nie czaruj, nie ma kota na stole. Nie ma kota na stole. Co ja mam z tobą zrobić? Kot się zepsuł. To jest przednia łapka i tu mu wystaje. Czemu ty tak krzywo śpisz? Wasze koty też tak mają, że tak śpią w różnych dziwnych pozycjach, takich naprawdę, które aż patrzenie na nich boli. No tak, pancia przyszła. No mysio. Sprzątam sobie pomalutku, żeby się nie przemęczać i jest już popołudnie, a ja zapomniałam dzisiaj o kalendarzu adwentowym. Jeszcze wam nie mówiłam, ale on jest niesamowicie ciężki, bo w każdym okienku ma jakiś kosmetyk i one chyba wszystkie są pełnowymiarowe, więc możecie sobie wyobrazić, ile to waży. Trójka jest tutaj. Oho. Tym, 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 tym. Tym, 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 tym. Nie. O, dam radę jedną ręką otworzyć, a widzisz? A widzisz? Ale czy dam radę wyciągnąć jedną ręką, to już jest inna filozofia. No idź. Ha! Pełna profeska. Okej, co my tutaj mamy? O, to chyba wiem, co robię wieczorem. Maseczka w płachcie, uwielbiam. Okej, super. Mogę dalej sprzątać. A kociowi nie za dobrze? Taki chill out? Chyba potrzebujemy większą sofę. Zabieram Was do kuchni, bo muszę się pochwalić efektem końcowym. Ogarnęłam nasz kącik jadalniany i powiesiłam firanki w oknach. Firanki w oknach to jest coś, co ja tutaj chciałam, a Kai się wzbraniał i mówił, że po co, na co, dlaczego, jak to, że niepotrzebne. A ja stwierdziłam dzisiaj, że przywieszę, nie wiem, może to chyba pod wpływem leków, nie wiem, nie wiem. Ale w każdym razie wszystko tutaj wyprałam, odświeżyłam i powiesiłam te firanki i nawet Kai jak wrócił do domu, to stwierdził, że pięknie jest, świątecznie i tak dalej, i tak dalej. Dużo robi ten obrus czerwony. I ja wiem, że w świętach nie chodzi o to, żeby dom przystrajać i tak dalej, ale jednak trzeba przyznać rację, że takie detale przyczyniają się i wpływają na ogólną atmosferę i nastrój przedświąteczny w domu, więc no, tego się nie da tutaj, nie da się temu zaprzeczyć. I nawet jestem bardzo zadowolona, że nawet udało mi się wyczyścić ten dywanik tutaj, który w tajemniczych okolicznościach został pokryty kocią sierścią.
I nawet się tego odkurzyć nie dało, ale ja wzięłam szczotkę do czyszczenia ubrań i się tego pozbyłam, <laughs> także no, tak sobie na spokojnie tutaj robię i powoli, powoli do przodu. Vlogmas, dzień czwarty. Pomocnicy na miejscu, jesteśmy właśnie w trakcie robienia małej metamorfozy sypialni na święta. Wygląda to <laughs> nieciekawie, bo już tu zrobiłam oczywiście bajzel, bo wiecie, że jak się pierwsze sprząta, to na początek się robi bajzel, ale będzie dobrze, prawda Filip? Prawda? Główny koordynatorze? Ty futro, ty futro. Ty lubisz świeże prześcieradła, ty lubisz pościel nową, tak. W końcu się Wam pokazuję, ale nie na długo, ponieważ zabieram Was na zewnątrz, idę na pierwszy spacer po chorobie i mam do odebrania dwie paczki i chcę to zrobić, zanim Kaj wróci do domu, bo to jest taka mała niespodzianka dla niego. O Finlandio, znowu chcesz mnie zabić. No dobra, jestem już w domu i za chwilę będziecie mieli haul z siaty Stockmann. Już mniej więcej widzicie, co tam jest, ale nie widzicie wszystkiego. A tutaj patrzcie, jakie miałam szczęście z doborem torby. Paczki były w paczkomatach, więc nie wiedziałam, jakie będą wielkości, a trochę większy karton i by mi nie weszło. I wtedy byłabym w kropce. Ale dobra, czas na haul. Gwiazda numer 1, dosłownie, to jest właśnie gwiazda betlejemska i tutaj były takie piękne, że no skusiłam się. Poza tym chciałam kupić gwiazdę w tym roku i stwierdziłam, że kupię jakąś większą, a w Tokmanni mieli naprawdę śliczne za około chyba 9 euro, więc to też cena nie była jakaś na warunki fińskie wygórowana, myślę. I słuchajcie, śmieszna historyjka i obalam stereotyp, że Finowie w ogóle się do siebie nie odzywają, szczególnie do nieznajomych oczywiście, bo jak stałam z tą gwiazdą w kolejce przy kasie, to podszedł do mnie z sąsiedniej kolejki jakiś starszy pan i zaczął wypytywać, o Boże, jaka piękna, skąd, z jakiego sklepu, ile kosztuje w ogóle, wow! Także naprawdę zdarzają się i takie sytuacje. Okej, jak haul z siaty, to haul z siaty. Reszta rzeczy. Złote bombeczki. Kupiłam kilka opakowań takich samych bombek, tylko w innych kolorach. Srebrne, jak widać. One były bardzo, bardzo tanie. Co tam dalej, co tam dalej? I czerwone. Myślę, że w takich kolorach właśnie będzie ta choinka w sypialni. Cześć Filip. Bo w zeszłym roku mieliśmy mniejsze drzewko i skorzystaliśmy z bombek, które normalnie wisiały na dużym, a potem sobie zdałam sprawę, że kurczę, przecież na to duże drzewko wyjdzie dużo <clears throat> choinek. Boże, bombek. I jeszcze jabłuszko brokatowe. A co tam?
I co jeszcze kupiłam? Aha. Gwiazdę na szczyt, złotą. Zobaczymy. Myślę, że będzie ładnie wyglądała, ponieważ to jest właśnie to teraz, po co ja właściwie poszłam do Tokmanni, czyli światełka LEDowe, żółte, bo nie wiem, jakoś tak my wolimy, jak choinka się świeci na żółto. Może kiedyś nam się to zmieni, ale to wtedy daje właśnie taką ciepłą, naprawdę dosłownie atmosferę, więc dlatego gwiazdę kupiłam też złotą i ta gwiazda chyba też jest jakaś na baterię, czyli będzie też świecić. Zobaczymy. I myślę, że tą małą choinkę za chwilę ubiorę, a na dużą zostawię sobie z Kajem, jak będziemy razem ubierać. Ok, razem już z dwoma asystentami zabierzemy się za otwieranie tej paczki. Po wadze sądzę, że to jest też coś świątecznego, co zamówiłam z mojego ulubionego sklepu z home decorem tutaj w Tampere w sumie. Hyvän Tuulen Puoti. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłam tą nazwę. <clears throat> Tam zrobiłam w sumie dwa zamówienia, bo jednej rzeczy właśnie nie mieli, jak robiłam pierwsze. I w zasadzie większość tych rzeczy była na promocji z okazji Black Friday. Ale o tym Wam jeszcze za chwilę opowiem. Tak jest zapakowane. <laughs> Tak, ja wiem, że Wy czekacie na kartony i się doczekać już nie możecie. Okej, bardzo ładnie pakują, tak zabezpieczają naprawdę to porządnie. Dobra, tutaj już nic nie ma. Zamówiłam nowy wieniec na drzwi. No, Williami, gracja słonia. Jak zwykle. Takie coś, bo szczerze mówiąc nie byłam zadowolona z tego, jak wygląda ten, który kupiłam w zeszłym roku. Na szczęście kupiłam go za grosze, więc nie żałuję. Drugi trochę cięższy karton z tego samego sklepu. Chyba tak jak otworzę, to będzie spoko. Co, Williamcio? Czekasz? Ale ty i tak raczej się do tych kartonów nie zmieścisz, bracie. No zobaczmy, chyba do góry nogami go otworzyłam. Paczuszka mała, lekka, więc przypuszczam, co w niej jest. Kupiłam sobie foremkę do piernika w kształcie lamy. Była przeceniona za naprawdę grosze i stwierdziłam, że nie, ja w tym roku jem pierniki w kształcie lamy, alpaki, zwał jak zwał. Dobra, otwieram dalej, zanim mi William zeżre ten karton. Williamcio, zlituj się. Kolejna rzecz to taki fajny drewniany kalendarz.
Też chciałam mieć coś takiego i właśnie był na promocji za chyba 5 euro. I stwierdziłam, że dobra, biorę. Kupiłam właśnie takie trzy identyczne dozowniki na mydło, bo właśnie trzech potrzebujemy w mieszkaniu. Bardzo ładne, nieprzesadzone moim zdaniem. To są właśnie tam jeszcze dwa zapakowane i to są całe moje zakupy. Dziękuję bardzo i przechodzimy do ubierania choinki. Filip! Filip, będziesz pomagał? Będziesz pomagał? No, w jedzeniu choinki. A propos, no właśnie się schował. Williami. Wiem, że ty... No, widzicie, w ogóle zero wstydu, zero jakiegoś poczucia winy, że niszczy, że coś. Nie, zero. No dobra, to teraz idziemy na korytarz powiesić nowy wianuszek, żeby Kaj myślał, że pomylił piętra. Pierwsze to trzeba ściągnąć. Gdzie ten gwóźdź? Haha. I super. Pokazuję Wam efekt końcowy sypialni. Jeszcze tamte trzy poduszki muszę przebrać, ale wyprałam poszewki i jeszcze schną, a tutaj nasza choinka. Tak się drzewko prezentuje. Nie miałam odwagi zapalać tamtej gwiazdy na szczycie, <laughs> ale wygląda dobrze mimo wszystko. Ujuj, ujuj. Williami. Takie styrane. Cały dzień sprzątało ze mną. Kocio jedno i kocio drugie. I jak Kaj wrócił z pracy, to <laughs> nawet się nie ruszyły, żeby go przywitać, a zawsze to robią, zawsze biegną do drzwi, jak ktoś przychodzi, a dzisiaj po prostu zero. Ale jest już wieczór i chcieliśmy się z Wami pożegnać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym vlogmasie. Pa!